Szaleństwo jest naprawdę już nie do wytrzymania. Najpierw słyszeliśmy o tym, że krowy są gwałcone. Teraz słyszymy o tym, że przez krowy ginie planeta i to jest interes planety. A planeta to jest kto? To jesteśmy my, to jesteśmy ludzie. Ja pana nie widzę teraz, bo ja widzę przed sobą tylko kamerę. Zastanawiam się, jakie buty pan ma? Skórzane czy plastikowe? A może, z, nie wiem, z trawy? Jakie pan ma buty? Może mi pan odpowiedzieć? Skórzane?
To nie ma, to nie ma żadnego związku z tym, że zwierzęta obciążają planetę i, i bardzo łatwo możemy zamienić odzwierzęce produkty na produkty tworzone z innych materiałów.
O, o, a nie ma. Jesteście hipokrytami. Jesteście hipokrytami, bo pan ma też zwierzę na swoich nogach teraz. A z jakich materiałów ma pan buty na sobie teraz?
Nie wiem, nie sprawdzałem, szczerze mówiąc.
A nie wiem, to ja, mu pan, to ja panu powiem.
Są czarne.
Ze skóry, ze zwierzęcia.
Nie wiem, jakby pan był w studio, mógłby pan sprawdzić.
A nie wiem, a pasek, a pasek Louis Vuitton, który widzieliśmy u pani Spurek, to z czego był? Z siana?
Nie wiem, nie widziałem tego paska.
I chcecie nas pouczać? No to ja widziałem, to panu powiem, że to jest pasek skórzany.
Ale, ale nikt pana, ale czy ktoś, ale czy ktoś pana poucza?
Więc jesteście hipokrytami.
To pan mnie poucza i krzyczy na mnie.
Tak, tak.
Tak, tak.
Nie, nie. Dla, jak można, jak można nie, jak można się nie irytować?
Nie, ja pana nie pouczam. Ja mówię o tym, że trzeba ograniczać przemysłowy chów y, y, zwierząt. Trzeba się nad tym zastanawiać. Trzeba to robić tak, żeby interes rolników także był uwzględniony, żeby oni się nie czuli zagrożeni, żeby nikt nie myślał, nie myślał, że chce zlikwidować ich sposób życia.
No więc nie jedzcie mięsa w piątek. Dołączcie do nas, do rzymskich katolików.
Że co?
Dołączcie do nas, wzywajcie wszystkich, żeby raz w tygodniu z katolikami nie jedli mięsa.
No.
Że to jest dobre, że katolicy robią więcej niż wy, bo jesteście małą grupą, która chce zarządzać całymi społeczeństwami przez swoje lewackie ideologie, które nie mają nic wspólnego z rozsądkiem.
Panie pośle.
Chcielibyście zniszczyć cały przemysł i tradycję nie tylko polską. Dajcie ludziom wolność. Mówicie o wolności, a zmuszacie przez swoje chore akcje.
Nie, raczej bylibyśmy za tym, żeby wrócić do hodowli tradycyjnej w mniejszych gospodarstwach, żeby mniej obciążać środowisko. Przecież pan mnie w ogóle nie słucha.
Nie.
Pan ma swoją jakąś wizję w głowie, swoją ideologię antylewactwa i pan tylko to klepie.
Nie, ja słucham. Wy chcecie...
Przepraszam.
Z całą, z całą namiętnością zawsze będę zwalczał lewactwo, bo uważam, że, uważam, że jest nowotworem demokracji, że szkodzi społeczeństwom. I wasze ideologie nie sprowadzają się do doradztwa, do waszych opinii, ale piętnujecie ludzi, blokujecie drogi, niszczycie całe elementy przemysłu.